A może Sledge'em teraz, co? Tak zmienię taktykę.
Bomba, granica.
Doli... O, ale ta mapa mi się zaczyna podobać, coraz częściej ją mamy nawet.
Aha, granica to jest ta sama, dobrze.
No, to wiesz, tam Araby cię przeszukują, wiesz jak, nie?
Jo, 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 od tyłu.
Nachyl się i kaszlnij.
<laughs>
A ty... Najgorsze jest to, że ty to grzecznie wykonujesz z uśmiechem, wiesz?
Mhm.
Dolina, dolina, losowa, losowa. Yy, ekipa się nam zmieniła? Nie, chyba nie? Zostali ci sami?
E, jeden.
Jeden.
Riddle House jest na.
Pierot, potata, P C.
To u nich, a u nas jest też inny, kurwa.
We need to locate a bomb.
O, teraz w dzień będzie lepiej. Będziemy... Oni będą mieli jasne, jak będą, wiesz, przez dziury patrzeć.
Tak.
I to się teraz zmieni i to grubo. Pieprznąłeś kiedyś dronem w otwartą walizkę?
Your drone has found a bomb.
<laughs> Nie.
A ja już mam skilla zaliczonego. Perkę powinienem dostać. Walizko jebca. Oż ty, oż ty.
Dobra, ale wszystkich odkrytych mamy.
Ten seconds to go.
Kurde, nie mamy tego.
To, że, że, że Thatchera?
Five seconds to insertion.
No.
A co to tam ma zaznaczyć?
A co to tak miga? Tobie też tak...
Mi tak samo.
The defuser is now secure. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Make you wake you?
Aha, bo my bomby mamy, no dobra.
Jak tam wejść? Ty się znasz? Aha, to są te dwie bomby, co my zawsze tutaj je tak ogarnialiśmy, nie?
Gdzie ty jesteś? O, tędy, dobra, ja też tu tędy wejdę. Coś jest rozbijane.
Ale nie tam, bo to... Się boję tylko o tą stronę.
Ale, ale widzisz, kurwa, Arek. Choć tu by można było, gdzie jest ten pieprzony?
Ale uważaj tutaj, nie? <clears throat> Marcin, pokój trzeba spenetrować najpierw.
A że niby tu, jo?
Nie, poczekaj, tam z boku ktoś idzie.
Riddle co rozbija. A Riddle ma, kurwa, puszczę drona. I nie podjadę w ten pokój, tak jak ty mówisz. Ale z dwóch, kurwa! Dwóch jebańców, kurwa! Widziałeś to?
No! Ja się boję zawsze tego pokoju jak cholera. To ty tak parzysz, czy oni?
Oni, oni. Ale skubańce, uważaj, ten pokój to jest, kurwa.
No i co, są te skubańce, czy nie?
Kurwa, rozbił tak ostro, że...
Uważaj, Marcin, bo tam, wiesz, koleś jest w tej pokoju kasowym, nie?
Ja wiem.
No, zabijesz go?
No nie, ciężko raniłem. To jest był Castle.
Ty powinieneś tu wisieć, nie ja, cholera jasna. To nasi już tu są?
O, ale mnie dostał. Dorwał mnie Puls. Puls mnie dorwał. A nie wiem, czy Casla postawił.
O kurde!
Jebaniec. Kurwa, no, Casla.
O fuck! Z boku.
Friendly, last operator standing.
Obszedł mnie. Obszedł. Aha, bo tam naszego już nie było, znaczy się, skoro mnie obszedł.
No.
Mm. To źle zagrałem, że tu stałem w miejscu. Ja nie jestem tak mobilny i to mnie gubi dużo, wiesz? Często. Często dużo. Wiele.
Op four eliminated all friendlies.
Było słychać, że dostanie z tyłu. Uje! Trzeba było wejść, podkładać się, nie jebać.
Ale on miał?
Tak.
Czy ja miałem? Bo nie wiem.
A.
Dobra. <clears throat> Zaczęło się jak się zaczęło. Skończy się tak samo.
Czyli wygramy, jo. <laughs>
<laughs> Miejmy nadzieję. Dobra, biorę tego grubasa. Kurde, ktoś mi zabrał. No to bandytę. Szafki, szafki w zbrojowni archiwa. To było tam tak fajnie się broniliśmy. Tu gdzie oni byli teraz?
A to są bomby, to, to, to tak <clears throat> powiem ci, że to...
To działa, Marcin. Ty jesteś w, tym, w tej kanciapce swojej. Ja jestem z boku. Oni nie mają szans.
Secure the bombs.
Gdzie... O cholera. No nie, no gorzej wybrać nie mogliśmy. Ja pier...
Op four has located a bomb.
Ninjas.
Be ready for assault.
A platy kto ma, kurwa?
Ja nie, ktoś mi zajumał, tutaj biegał. No nie, no gorzej wybrać nie mogliśmy, stary.
No.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Ten seconds remaining.
Five seconds.
Device placed.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Device positioned.
Oczywiście róg platy położył za czterech.
Gdzie jest?
No nie, nigdzie.
Kurde, nie ogarniam tego.
No teraz położył, nie? Idiota.
Gdzie on jest? O tu. Dobra, biegnę. Ja ubiorę, bo wiesz, ja muszę, nie?
Spoko.
Device positioned.
Co to pizgło?
Nad tobą.
Niezbyt fajny to.
Nade mną.
Aha. Czyli uciekamy.
Mm.
Ech. Takie przyjęcia są nudne.
Eee, w bombie A.
Ba? Ja jestem na A.
E, B, sorry. Kurwa. Jebaniec. Ciężko ranny, ale ja też. Znaczy ja już nie żyję, no ja bo heada mi sprzedał, no ale...
Co oni tak napieprzają na tej górze? Góry gdzieś lata, kurde, słyszę typek.
Ty wiesz, że są wszystkie kamery, ja ich nie widzę? Nie jestem w stanie jej zobaczyć.
Ale mam streeta, stary.
Ale widziałeś go, nie?
Jo.
Padnie! Aj, kurwa!
Gdzie on uciekł?
Na prawo. Na pewno na prawo. No on szedł.
Tam mamy typa naszego.
No kurwa, nie? Też tak patrzę.
Hmm.
Tu jest tarcza, Arek. A tu byłby Blackbeard, ale kurwa tam jest nasz typ. No, zaznacz. Wow.
O fuck! Ale dobrze to zrobił,
E,
Friendly victorious.
ale dobrze to zrobili, co?
Hostiles eliminated.
ale ty dojebałeś kogoś.
Tak, yy, Blackbeard był z tyłu i żeśmy się postrzelili, nie? Znaczy... Nie, no ja go nawet udało mi się zabić, ale...
A. No.
Ale fakt faktem, że zobacz, jak fajnie zrobili. Ten pobieg, a ja się za nim rzuciłem, a ja się za nim rzuciłem, nie?
Tak, a ten został. Tak, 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 tak. Rewelacja.
Fajna taktyka. <clears throat> Wziąłem maszkę, ale już z dymnych rezygnuję, wezmę ładunki wyważające, stary.
No i...
Pa! Ty poczekaj, nie ma tego. Fuck!
Co?
Kurde. Thatchera nie mamy.
No chuj.
We need to locate a bomb.
Wiesz co? Ta mapa wybacza brak Thatchera albo Termita.
Jest tyle wejść, nie? To, to, to prawda, ty możesz mieć trochę racji w tym.
Mhm.
Ale mimo to łatwiej byłoby. Gdybym był bogaty, to bym kurwa dronem umiał jeździć.
Your drone has found a bomb.
Mm.
O, ale tu ich było, stary. <clears throat> Mrówków.
Ten seconds to go. Insertion in five seconds.
W kibelku jest koleś, trzeba uważać. Ale ja tą wnękę będę penetrował.
Mm.
Wiesz którą, nie?
The defuser is now secured.
Mhm.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Marcinka, a kiedy weźmiesz jakąś tarczę taką wielką?
Mhm. W następnej rundzie.
Ja żartowałem.
A ja nie. <laughs>
To nie jest śmieszne, co ty mówisz, wiesz? Kapitano, kurde, ninjaso. Dobra, już jestem na miejscu. Tylko że wiesz co, jest takie światło, że ja tu nie widzę nic. Chociaż tu ktoś, kurde, mi biega.
Czekaj, czekaj, Arek, tutaj jeden chuj podkłada. Znaczy nasz.
<laughs>
Mhm.
Co się stało? Zginęliśmy?
No od fronta jebnęli, nawet nie wiem gdzie.
Nie, na pewno w kibelku jest typek, nie? Mam maszkę, więc się mogę przebijać.
Defuser is no longer in your possession. The defuser has been recovered.
Uważaj.
<clears throat>
Ładnie, Arek.
Uczyłem się, kurde, na, na zdzirunach jakiś.
Dobry.
Czekaj, sprawdzę jeszcze raz kibelek. Na pewno jest typ w kibelku, musimy uważać, stary. Ile puścił już?
Dwie.
Ile jeszcze?
Jedna.
Mam maszkę, mogę gdzieś piznąć, tylko nie wiem gdzie. Tu się pozabijamy razem, ci mówię, to jest kurde tak tłoczno teraz.
You have dropped the defuser.
Kto?
Kurwa, nasz leży. A nie wejdziemy, bo jest gaz. Kurwa.
Dobili go.
Tak.
Czekaj. O, jest, jest, jest baba.
Walkiria.
Tu masz babę, uważaj, ona będzie się wychylała co jakiś czas. <clears throat> A co to jest za ściana w ogóle?
Nie wiem.
Coś mu zrobiliśmy?
Dobra. Tak, jeden nie żyje.
Przeciwnik... O, ja dostałem!
One friendly operator remaining.
O, mamma mia!
All friendlies have been eliminated.
O, ona latała, właśnie, o, ja ją widziałem, wiesz?
Ty, ale jak? Ty, patrz.
O, ja jego.
I to przeżyła, jo?
A ty skoczyłeś, mówiłeś, że coś ci się tam stało.
No.
Ale dobrze rozegrała to.
No zajebiście, wcale nie mówię, że nie.
<clears throat>
No chuj.
Tak mówisz? Ua. Słyszałem króla lwa. A czemu Madzia nie kaszle? Teraz by się przydało.
Coś tam robi z pazurami.
Od stóp czy od rąk?
Rąk.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ale twoimi czy jej?
Swoimi, swoimi, no jak? Kurwa, jak ja bym miał grać i napierdalać.
Jesteś ninja czy nie jesteś ninja?
Turtles.
<laughs> A chcesz z dzieciakami iść na film do kina, wiesz?
Ja?
A robił ten, ten, Michel.
Be advised, Op four has found a bomb.
No ten, no chyba robił tych, nie? Transformersów.
Hmm.
Nie, nie rób tu!
Co za typek zatamował jedną ton. No i patrz! Ja pierdoczę, stary, jesteśmy odcięci.
Ten seconds remaining. Down to five seconds. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Marcin, zobacz, co on zrobił.
No nie wiem, nie wiem, to już stawiam wzmocnienie i spierdalam sobie.
A, ty, patrz, jakbyście chcieli platę, nie? A propos, kurde.
Mhm. Szybko, kurwa, Arek.
Możesz nie komentować? Tam, na tamtego gracza też gadałeś, że szybko. Zobacz, wszyscy wzięli, po co te hejty? Mm, kurde.
Wysadziłem kogoś?
Nie. Ale rzucałeś dzielnie, tak?
Rzuciłem na... Hmm?
Palą, palą. Fuck.
Żeby nie było, Blackbeard odjebany.
O fuck! Koleś jak wszedł, jak się zlękłem typa. Thatcher idzie od strony wiadomej.
Nie wiem.
Jak on mnie widzi? O Jezu. Kurde, ja w tarczę strzelałem, a nie w niego.
Mission critical. Bomb defuser activated.
Ale jaja. Ale zlamiłem.
Gdzie jest, kurwa, ten jebany?
Located the defuser. Destroy it.
No tu był, ale chyba już nie żyje, co? Nie żyje.
Jebany!
Disable the bomb defuser.
Uja jego.
Good work. Defuser was disabled. Friendly mission a success.
Dobrze, że koleś mnie wspierał, nie? Zobacz.
No, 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 no. A był tam, wiesz... Ale ty byłeś machaczem, kurde. Często to robisz?
Waliłem konia. <laughs> Jo.
<laughs>
Ale nie konia mam, wiesz, wyuczony.
Patataj.
Jo.
I, i ja? O, tym razem wezmę Thatchera i pójdziemy. Tak, poczekaj, gdzie?
O, o, teraz mamy, kurwa.
Wjazd do... Od wschodu, tam bierzemy. Zmień. Muszę mieć cię przy tyłku. Zmień.
Znaczy od wschodu jest.
No i dobrze, a miałeś dolinę, klasycznie.
No, dobrze.
Przestraszony byłem.
We need to locate a bomb.
Znowu pieprznąłem w tą samą walizkę, stary. No kurde.
Mistrz. To już jest kurwa combo.
Your drone has found a bomb. Be advised your drone has located a bomb.
No nie, no w plecy dronowi się nie szczela.
A tylko mamy Ruka odkrytego i Walkyrię, nie?
Ten seconds.
I co jak patrzę na ludzi, to tylko ich widzę. <laughs>
<laughs> Bo może ich jest kilku.
Five seconds to insertion.
A.
The defuser is now secured.
A my po drugiej stronie, kurde, się odrodziliśmy pewnie, co?
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
<clears throat> Ty, Marcin, tu gdzieś były kamery.
Już.
Widziałeś, jak ją, kurde, odwaliłem? Jak... Tak wiesz, tak. Pum.
Co teraz? Coś.
To nasi?
Nie wiem. Tu jest ten.
Znowu z góry, nie. U góry jest rozbite okno, stary.
Ja?
Jo. Zabite.
I zabite.
Kurwa, pieprzony autobus. To samo chce nam zrobić, czaisz?
The defuser is no longer in your possession.
Obserwuję okno, a, a wy wchodźcie. Gdzie na zewnątrz? Aha, dobra.
O Jezus, to samo! Kurwa, nie trafiłem. Ja pierdolę. Oj, dobra.
Dobra, zabiłem ją. Ty, nie wyszła z góry, tylko z, z innego tego, czaisz?
No czekaj, czekaj.
Czaisz, czaisz.
The defuser has been secured.
Mój, e, wspomóż e, tego, tarczę.
Gdzie on jest?
One op four remaining.
No i podkładajcie bombę.
No kurde, ty, ja nie wiem jak tam wejść. Tu mam problem. Latam jak potłuczony.
Arek, podkładaj bombę. Tylko najlepiej u niego. Albo dobra, no.
Bomb defusion initiated.
Dobrze.
Protect the defuser.
Pilnuj.
<laughs>
O ja jego, słyszałem tylko tarczę.
Op four eliminated.
Tak.
O. <laughs> Go położył na gwałt, widziałeś?
Ja.
Blablabla. Jeszcze raz ruka wezmę. Jestem panikarzem, to potrzebuję ciężkiej zbroi, wiesz?
<laughs> Tylko kładzią od razu.
Rozumiem sugestię. Kontrola celna. Schowek. Dobra, weźmy to.
Nic, ja.
Każdy wybór jest zły, więc... <clears throat>
Secure the area. Keep the bombs protected.
Pieprzony dron. Co ja mogę zrobić?
Aha, tu jest w kiblu.
Aha, tu mogę wzmocnić.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Jedną w kiblu bym potrzebował.
No, sorry, ja tutaj od zewnątrz zatykam, także zbita dupa.
No dobra.
Ten seconds left.
<clears throat>
Five seconds left.
Laying out the welcome mat.
Dobra.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
<clears throat> To my rozwalili, rozwaliliśmy czy oni? Le.
Nie wiem.
Nie mogę się wysławiać.
Pojechał już jednego.
O kurde. Z góry gdzieś wali. Z góry, z góry, z góry. Niedobrze! Przeżyłem. Tu z góry mogą wejść. Ale jaja.
Ładnie, Arek. Ktoś wszedł od góry. A, tu.
One op four remaining.
<clears throat>
Zabiłeś tego z góry?
Tak. Dziękuję ci.
Ale na pewno nie żyje?
Na pewno dostał hita w twarz. Gdzie?
Tu!
Op four eliminated. Mission successful.
<laughs> Rozumiem, że znalazłeś, tak?
Tak. To jest jedyna broń, która chyba na tego Blackbearda działa, patrz. Albo miałem już tarczę.
O ja pierdoczę. Nie, nie. Możesz mieć rację. Patrz, znowu zaczynam od przegranej i się jakoś udaje. Niesamowite, co?
Ty, nie? Z nieba, znaczy z piekła do nieba mamy trzeci raz z rzędu, nie?
Mm.
Także złoto jeden już widzę, jak u ciebie świeci.
E. Przestań wkurzać mnie,
<laughs>
bo dojadę cię. Srebro cztery, fuck offy.
<laughs>